Cześć kociaki! Mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. A dzisiaj zamienię się w DJ Lena, bo będę Wam opowiadać o muzyce, o muzycznych kawałkach, piosenkach, tekstach polskich, które mnie, dziewczynę z Kazachstanu, zachwyciły, rozwaliły, zniesmaczyły, rozczuliły, zakochały w sobie albo roztańczyły. Powiedz mi, czego słuchasz, a powiem Ci, kim jestem. No pierwsza piosenka, która mnie zaskoczyła w Polsce, to jest 100 lat tak naprawdę. Dla Was może oczywiste to jest, ale nieoczywiste dla mnie było, bo rosyjskie 100 lat no praktycznie nie istnieje. Taka piosenka centralnie pod urodziny. Rosjanie podkradli sobie z kreskówki piosenkę, którą śpiewają na urodziny. Fajnie, że coś takiego wymyśliliście i że coś takiego jest. Wiecie, że ja w ogóle nie słyszę nic w tych słuchawkach. Mi się kiedyś bardzo spodobał cytat o muzyce, który głosił rzecz następującą, że wszystko w życiu można przeżyć, jeżeli do tego dobrać odpowiednią muzykę. Także ja bardzo serdecznie nawołuję do nieoceniania i nie mówienia o tym, że to jest utwór dla takich ludzi, a to jest dla takich ludzi. Muzyka to muzyka i twórca to twórca. W cudzysłowie całe państwo do tego tańczy, to nie mówmy, że to jest źle, bo... Dobra, lecimy. Pierwsza sytuacja, jestem nastolatką, nie znam języka polskiego, na osiedlu dzieciaki się bawią i wymieniają się złotymi myślami. Taki zeszycie, gdzie się pisze różne, tam odpowiada się na różne pytania, jaki słuchasz muzyki, jaki lubisz kolor. I ja dostaję te złote myśli od kogoś. I w tym momencie w naszym mieście przyjechał zespół polski, który się nazywa Just Five, takie coś, i to leciało cały czas też w telewizji. Ja nie miałam pojęcia, o czym oni śpiewają, bo jeszcze wtedy nie znałam języka polskiego, ale z tego koncertu to były rozdawane ich takie jakby pocztówki, że z tymi chłopakami. Ja pomyślałam, że będzie tak ładnie, jak ja w tych złotych myślach nalepię tą kartkę. No bo taka ładna, pomarańczowa była, nawet pamiętam do dziś. I wtedy po raz pierwszy spotkałam się z takim troszeczkę, wydaje mi się, że polską hipokryzją na temat muzyki, że wy Polacy bardzo często sami surowie oceniacie to, co jest popularne w Polsce. Na przykład jakieś oczy zielone lecą, cała Polska przysłowiowo do nich tańczy, ale jak rozmawiasz z kimś, to nikt po pierwsze się nie przyzna do tego, że do tego tańczy, że tego słucha i że to jest jakby takie fe, fe, fe. W razie nie zdawałam sobie sprawy, co to za sobą pociągnie, bo zaraz to wywołało jakąś taką reakcję, że ty słuchasz takiej muzyki, że to się dowiedziałam, że jest jakaś muzyka nie za bardzo i za bardzo. Powiem Wam, że po dzień dzisiejszy się tym zaskakuję i nieraz spotykam. Muzyka to jest muzyka, to nie jest coś, co można oceniać. No, ktoś lubi pomidorówkę, ktoś rosół. Oceniajmy tego. Dobra, za długi już wstęp. Just Five to było moje pierwsze zderzenie się z polską rzeczywistością. Ja aż sobie wygooglowałam, bo ja już zapomniałam, o czym oni tam śpiewali i to było to i na pewno stawiacie lajka, jak ktoś to słyszał.
Kolorowy świat, kiedy ja dotykam ciebie. Tak, potem przeprowadziliśmy się do takich bloczków, do takiego osiedla i wieczorem było spotkanie różne towarzyskie dzieciaków. I tam z kolei leciał hicior, ich troje, piosenka, czyli taki pan z czerwonymi włosami i tam śpiewali Boże, Boże, a wszystko to, bo ciebie kocham i na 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 mógłbym żyć, oh yeah. Pamiętam, że zdanie coś tam dla ciebie zabije się, takie mocno na mnie robiło wrażenie, ale wszyscy ci tam 10-12-latkowie biegali wieczorem i śpiewali tę piosenkę. A potem się dowiedziałam jeszcze, że ten pan, to czyli Michał Wiśniewski, on pochodzi z domu dziecka i urodził się, no nie urodził się, ale ten dom dziecka był niedaleko, dosłownie parę kilometrów od miejsca, gdzie ja przebywałam, gdzie ja mieszkałam. I tutaj też wiem, że mnóstwo osób powie, o Jezu, jaki to jest beznadziejny zespół. Słuchajcie, ja się z tym nie zgadzam i z tym walczę, żeby czegoś takiego nie robić, takich łatek nie nalepić na nic, na nic, ani na narody, ani na piosenki, ani na cokolwiek, tak? Bo to jest coś poza ocenianiem. To jest po prostu twórczość czyjaś. Radosna, <laughs> nieradosna, nieważna. Miliony ludzi lubi, czyli coś jest na rzeczy. Tak, piosenka, która mnie dosłownie zgwałciła i przeraziła i ja się bałam w pewnym momencie, dlatego że już język polski zaczynałam poznawać i wybrałam się na swoją pierwszą w życiu dyskotekę. To było, ciężko to nazwać dyskoteką, to była jakaś piwnica w szkole czy w klubie, pewnie w jakimś moku. Taki pokój nieduży, dosłownie jak taki, w którym siedzę, ciemny, bez jakichś okien, bez żadnych tam, wiecie, świateł dyskotekowych, tylko zagonili cały tłum do tego pokoju, zgasili światło i włączyli muzykę. I to wyglądało tak, że jeden przy drugim stoi, wszyscy skaczą. No jakby spoko, okej. Ja w ogóle nie byłam dyskotekowa dziewczyna w ogóle i nadal nie, no jakby nie jestem. Ja bardzo późno pierwszy raz byłam na tej dyskotece, no w zasadzie właśnie wtedy. Wszystko bardzo późno, <laughs> inne rzeczy robiłam też. Ja taka, wiecie, piątkowo grzeczna uczennica na tej dyskotece stoję, skaczę, okej, i słucham, słucham tej muzyki i w pewnym momencie, no jakieś słowa rozumiem, jakieś nie, to leciał Liroy, tak? Znacie Liroya? Napiszcie, kto zna Liroya, czy jakąś piosenkę. I w pewnym momencie pada tam słowo pewne, które mnie po prostu wprowadza w taki szok. Ja się zatrzymuję, stoję i zaczynam się bać. I teraz zgadnijcie, jaka to była piosenka. Jest taka piosenka Liroya, coś tam mi się chce. I powiem wam, że ja doznałam szoku kulturowego. Szczerze mówiąc, ja się przeraziłam. Cały tłum tam, no wszyscy ściśnięci zaczęli skakać i krzyczeć te słowa też. Nie spodziewałam się, że może jakby tak na legalu w tekście takie słowo się pojawić i taka piosenka być śpiewana. I ja dosłownie stanęłam wtedy. Stanęłam, nie tańczyłam i tak, ja myślałam, co? Co oni śpiewają? Naprawdę? I jeszcze to wszyscy powtarzają. I to tak można? W ogóle można bluźnić? Słuchajcie, jak ktoś też ma problem z bluźnieniem, ktoś rósł w porządnej rodzinie, <laughs> to ja mam tutaj odcinek o bluźnieniu i tak dalej, tak? Jak zacząć bluźnić?
<laughs> O mój Boże. Scyzoryk, jeszcze Scyzoryk, tak? Scyzoryk liroy śpiewał. No tak jest, wiecie, no klimaty zwykłej podstawówki, polskiej, normalnej, słuchało się, czego się słuchało. Jeszcze ja mam coś takiego, nie wiem, czy wy tak macie, też napiszcie, że na przykład jeżeli ktoś wam się podoba, to zaczynacie słuchać muzyki, no powiedzmy w ramach takiego poznawania tej osoby, tak? I ja często, czy dostawałam płyty, czy jeździłam nawet na koncerty, nie te, które ja lubię, tylko po prostu, bo ta osoba to lubiła, tak? Tak? No, czy jakoś to było jej bliskie, tak? Na przykład trafiłam na koncert Myslovitz, taki zespół jest polski, tak? Było jakieś tam 30-lecie, jakaś rocznica. Z Mysłowice to pamiętam to O Peggy Brown, o Peggy Brown, kto ciebie ukochać będzie umiał. Powstawiałabym wam te wszystkie piosenki, ale pewnie mnie zabanują, bo to są prawa autorskie, wiecie. To było dla mnie za delikatne, ale gdy pojechałam na koncert i zobaczyłam, jak ten no, lider tego zespołu skacze na scenie, ile on ma energii, jak on się zachowywał, to zmieniłam zdanie. Duża różnica się okazała dla mnie, odkryłam wtedy, że jest pomiędzy koncertem, a pomiędzy po prostu słuchaniem z płyty. I jeszcze takim zespołem, który ktoś mi przyniósł, a to pamiętam też, to w chłopaku się jakimś zakochała, jakimś, bardzo dobrze go pamiętam, śnił mi się potem jeszcze 10 lat po. I on słuchał wtedy takiego zespołu, który się nazywał Sweet Noise. To nie są moje klimaty, powiem szczerze, tak? Ale mówię, ja mam taką skłonność, że jeżeli tobie się to podoba, to mi też się to podoba. I pamiętam, że tam była jakaś płyta trudna do zdobycia, on jej szukał. Ja oczywiście tam stanęłam na uszach, tą płytę zdobyłam i tak niby od niechcenia, idąc korytarzem szkolnym, tak mówię, masz, może chcesz taką płytę. I on był pod wielkim wrażeniem. Myślałam wtedy, że żeby ktoś na ciebie zwrócił uwagę, to trzeba, wiecie, załatwić mu płytę jego zespołu. No, takie były rzeczy. I tam była piosenka dzisiaj mnie kochasz, jutro nienawidzisz, dzisiaj mnie pragniesz, jutro się wstydzisz. O, takie coś, taki klimat. No, to wiecie, byliśmy dziećmi. Tak, lecimy dalej. Aha, taki świadomy okres, kiedy już rzeczywiście zaczęłam, patrzę, czy mi się dźwięk nagrywa, sorry. Kiedy rzeczywiście zaczęłam po pierwsze język znać lepiej, tak, że mogłam już sama świadomie dokonywać wyborów, co mi się podoba słuchać, a co nie. I jeszcze weszłam w taki okres dorastania, trochę buntu, to mi się takim zespołem, co sama już wybrałam sobie świadomie, to był zespół Hey, taki polski Hey, szczególnie album, który się nazywał Antibia i tam była taka piosenka mam być wdzięczna, za co pytam się, tu, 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 za nieprzespane noce. To jest, jak ktoś nie słyszał, to zobaczcie sobie chociaż sam tekst. To ten tekst bardzo odzwierciedlał to, co ja czułam po przyjeździe do Polski, czując się taka nie w swoim talerzu, taka... I ktoś jeszcze kiedyś zwrócił uwagę też taką, powiedział, że powinnaś, nawet nie mi, tylko mojej mamie, że powinniście być wdzięczni za to, że tu jesteście. A kiedy jesteś nastolatkiem, masz mnóstwo problemów, jest ci bardzo ciężko, wewnętrznie jesteś rozerwany, to była taka piosenka, która ten mój bunt jak gdyby Bardzo dobrze tłumaczyłam, że mam być wdzięczna, za co pytam się. I tu jest lista wymieniona tych wszystkich niefajnych rzeczy, które ogólnie na tym świecie istnieją, ale ja sobie je podpinałam pod mój własny, osobisty ból. No dobrze, także zespół Hey, ja miałam sporo tego płyt i większość piosenek znałam na pamięć. Przypadkowo goście nieraz gdzieś się poszło, pamiętam, że i dziewczyna puściła piosenki ONA, Chylińska Agnieszka, tak? To też to takie troszeczkę za ciężkie jak na mnie, ale no też czułam ten mrok, ten ból, tą nie kochana, taki los, tak? Że też to jest fajne, jak ktoś się dzieli, powiem Wam, to trzeba bardzo uszanować i to jest niesamowite. Jak ktoś, przychodzisz do kogoś i ktoś ma na tyle odwagi, że dzieli się kawałeczkiem siebie, a ja słucham tego, nie? Ja takie stany przeżywam, to jest niesamowite. Powiem Wam, jak jeszcze było Was mniej, to to było łatwiejsze, że ja wchodziłam na każdą osobę, która była zasubskrybowana na mnie i byłam ciekawa, kim Wy jesteście. Ja patrzyłam wasze playlisty, nieraz jakąś muzykę wynajdowałam, patrzyłam, czy ona jest zgodna z moim gustem, czy nie, czy ja mogę coś wziąć dla siebie. Chcę Wam podziękować. Ktoś niedawno mi podsyłał dziewczynę, 14-latkę, która bez rodziców, ktoś ją adoptował. Ja to słucham, wszystko słucham. To niesamowity głos, niesamowita dziewczyna. I jeszcze chłopakowi chcę podziękować przy okazji, który kiedyś, gdy mieszkałam na Malcie, podesłał mi zespół Otaki, szczególnie piosenka Światło. Nie znałam tego wcześniej, ale potem ona towarzyszyła mi przy każdym spacerze nad morze, kiedy robiłam jogę i takie rzeczy. Bardzo, bardzo mi to podeszło. Także wymieniajmy się, dzielmy się, nie oceniajmy się, nie ma czegoś takiego zła muzyka, dobra muzyka, okej, to jest moment, zależy w jakim jesteś nastroju. Czasami masz nastrój wejść na stół i jakiegoś tam kazaciok zatańczy, tak, a czasami leżymy w depresji i słuchamy tam hello. Także spoko, jeżeli ktoś z Was ma na tyle odwagi, żeby wrzucić pod spodem jakieś piosenki, być może które ostatnio Wam wpadły w ucha, albo być może które pomogły Wam w ciężkiej sytuacji, tak, że akurat tego słuchaliście, a być może uznacie, że to jest warte, żeby w Polsce tego posłuchać. Aha, tam jeszcze było, potem był okres, były jakieś połowinki i była polska taka piosenkarka Doda. To zaraz wiem też, że dużo błota się poleje, ponieważ ja uważam, że Doda jest bardzo polska, w sensie ona w ogóle wygląda, no kurczę, teraz tak nie chcę, żeby zabrzmiało, ładna blondynka i przekorna. Jakbyście mnie zapytali z takich moich obserwacji, do kogo bym porównała Polskę, to właśnie do tej Dody, bo to jest coś pięknego, coś takiego obrotnego, zaradnego, bardzo zadziorskiego, tak? Doda mi się wydaje bardzo, bardzo maksymalnie właśnie polska. Dla mnie to jest taka kwintesencja Polski. No, co wy na to? Kto we mnie zaraz puści jakiegoś talerza czy coś? No ja nie mówię tam Edyta Geppert czy Czesław Niemen, tak? Ja to wszystko wiem, że to istnieje. Ja mówię o takim ogóle, o tej największej masie społeczeństwa. Takie są moje odczucia. W każdym razie wracając do tej Dody, na połowinkach pamiętam, że to były takie czasy zakochania w chłopakach i tam leciała piosenka Do której tańczyliśmy Mam tylko ciebie, powiedz, że słyszysz. O, jak ktoś jest nastolatkiem i ma problemy sercowe, miłosne, to bardzo piosenka dobra. Tak, lecimy dalej. A jeszcze miałam taki okres, że mi się podobał bajor. Słuchajcie, szczególnie piosenka Memu ciału wystarczy 36,6, mojej duszy potrzeba znacznie więcej. W ogóle miałam jakiś okres na bajora. Ja myślę, że nasza dusza jest jak takie pianino, wiecie, ona jest długa i albo paleta kolorów. Jest od czerni do bieli, od bardzo niskiej noty do bardzo wysokiej i nie ma co siebie wpakowywać, ja tylko to, tak? Mówię, są nastroje, kiedy słuchamy tego, a są nastroje, kiedy słuchamy tego, a są kiedy tego wszystkiego pomiędzy, to jest okej, to tak jak jedzenie, kolory, kwiaty. Nie ograniczajmy siebie do czegoś jednego. I wiecie, ja myślę, że trzeba się otworzyć. Spotkałam się ostatnio z takim problemem, że osoby niektórzy zbyt przeintelektualizowane, jak na mój gust, uznają, że oni do takiej piosenki to po prostu nie będą nawet tańczyć, bo to jest taki szajs. Ja się z tym nie zgadzam. Ostatnio jadąc autem włączam radio i przypadkowa pierwsza piosenka, jaka leciała w ostatnim czasie bardzo często, to była taka piosenka Disney to chyba się nazywa i tam była Doba w apartamencie. Słuchajcie, ja jestem też filologiem z wykształcenia, ja też lubię czytać książki, jestem taka cała romantyczna i wyszukana czasami, ale to nie znaczy, że to jest zły utwór, ok? I to nie znaczy, że można się bawić, śmiać się do niego i tańczyć. Co wy o to myślicie? Znacie takie osoby, że ja do tego to jest takie badziewie, to jest disco polo, to jest głupie, to jest dla debili, to jest dla dresów i jeszcze, jeszcze dla kogokolwiek, dla wszystkich, tylko nie dla mnie wspaniałego. To ja jestem przeciwko tego. Można i trzeba umieć pójść i na mongolski balet <laughs> i potańczyć pod tego Disneya. Nic się, kuźwa, nie stanie. Uszy z głowy nie spadną. A, to było nieplanowane z tym Disneyem, naprawdę. <laughs> To jest śmieszne, to jest tak śmieszne, że po prostu trzeba się cieszyć. Tak, jeżeli nie chcecie napisać piosenki, których słuchacie, czy lubicie, to napiszcie na przykład piosenkę, która wam się kojarzy z waszą pierwszą miłością, albo z jakimś takim, z czymś takim romantycznym, że akurat wtedy, czasami tak jest, że wtedy akurat to leci, nie? Na przykład jak też dorastałam, to u nas leciało to ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile, no to po prostu to leciało i to się akurat z tym kojarzy. A na przykład w czasach waszej młodości, tak, czy w czasach twojego zakochania, czego słuchałeś, to jest bardzo, bardzo niesamowite i ciekawe. Wiecie, jak można nieraz odchodzi osoba, czy jesteście gdzieś rozdzieleni, czy w innym państwie, ale piosenka, którą on ci przesłał, czy ona zostaje. Ja tak mam nieraz, że z osobą nie mam kontaktu już 10 lat, ale kiedyś wysłał mi linka do takiej piosenki i ona mi się tak spodobała, że ja do dzisiaj jej używam, cieszę się z niej i jakaś taka pamięć o tej osobie pozostaje, więc taka muzyczna pamięć. Piosenki to też wiersze, tak? Początkowo powstaje wiersze. Ostatnio miałam taką chwilę, że siedziałam do 2:00 w nocy i czytałam Jesienina, jest taki rosyjski poeta Jesienin, taki trochę rozrabiaka był.
Ja nieraz odczuwam taki głód, głód wierszy, głód poezji, po prostu mogę to wchłaniać, wchłaniać i wchłaniać. Polećcie z łaski swojej coś dobrego polskiego, co czytacie. Ja na przykład z poezji polskiej bardzo lubię Poświatowską. Miałam chyba wszystkie jej książki, wiecie, miałam, bo podróżując zostawiasz dużo rzeczy, ale gdzieś tam u mamy nadal leżą. Poświatowska, aż muszę sprawdzić, Halina Poświatowska. Ja nawet jej biografię przeczytałam. Tak, tak, ona miała coś z sercem, prawda? Tak, tak, to ona. No, to jest coś, co do mnie trafia, co dla mnie jest takie smaczne. Halina Poświatowska. No, mówię tak o wierszu teraz, no ale wiecie, no wszystkie wiersze to teoretycznie piosenki. Mogą zostać piosenkami. A może ktoś z Was pisze piosenki albo wiersze, jejku, bardzo chętnie bym posłuchała. Kiedyś dziewczyna mi wysłała muzykę, którą nagrywa, po prostu muzykę na gitarze i mi się bardzo podobało. Ja ją słuchałam w aucie, jak jeździłam i no po prostu mega, mega relaks. Bardzo mi się podobała. Nie wiem, czy ona wydała płytę, czy nie ostatecznie, bo jej napisałam, żeby koniecznie wydawała, bo to się fajnie słucha. Także twórzcie, słuchajcie, dzielmy się wszystkim, nie osądzajmy siebie. Nie bądźmy tacy, że to jest ble, a to jest fe. Jeżeli Wam się tańczy dobrze do Miłość w Zakopanem, to zarąbiście. Ważne, żebyście tańczyli, bo taniec to jest radość, a siedzenie, ględzenie i osądzanie, że to jest gówno, to jest gówno, to jest gówno. Miałam nie mówić takich słów. W każdym razie to jest gorsze. To jest gorsze według mnie. Także lecimy, puszczamy sobie Disneya i <laughs> miłego wieczoru. Dziękuję serdecznie, dużo dzisiaj nagadałam. Lajka, czytam wszystkie komentarze, subskrybujcie, dzwoneczek, żeby nie zapomnieć dostać powiadomienia o nowych wideo. Jeżeli chcesz zostać moim patronem, to super. Uszki mi sterczą do góry. To tutaj dla patronów, a my z Wami się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!